Hej, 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 cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapek. W dzisiejszym filmie zdrapiemy sobie tutaj zdrapki za sto osiemdziesiąt złotych. Mam tutaj ich dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście zdrapek. Troszeczkę nam to zajmie. Chciałam Wam pokazać, jak one tutaj wyglądają. Tyryrym. Mam ze sobą pełny portfel, trzy sztuki oraz mam mega pensję, dziewięć sztuk, było dziesięć, ale Czarek mi jedną zajumał i mam dziewięć.
Dziękuję.
Jeszcze mi dziękuję i jeszcze nic nie wygrał. <laughs> Więc mam nadzieję, że dzisiaj będziemy się fajnie bawić. Może coś wygramy, zobaczymy, czy nam się to zwróci. Oczywiście, jeśli lubicie odcinki ze zdrapek, to dawajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie, bo będzie oczywiście więcej filmów ze zdrapek. Liczę na moc waszych łapek pod tym filmem, bo w kolejnym filmie szykuję coś naprawdę mega, mega, ale tak mega specjalnego, więc mam nadzieję, że nie możecie się już doczekać. Nic nie spoileruję, możecie się domyśleć, jeśli myślicie już, co to może tutaj być, to piszcie w komentarzach, to zobaczymy, kto tam padł od razu na ten pierwszy pomysł. A póki co lecimy, nie ma co przeciągać, więc schodzimy kamerą w dół i zaczynamy od naszej mega pensji. Zaczynamy od mega pensji. Słuchajcie, jest to nowa zdrapka, która dopiero co wyszła, więc jestem ciekawa, czy cokolwiek nam się tutaj trafi. I oczywiście wszystkie nagrody póki co są jeszcze dostępne. Jest to zdrapka za dziesięć złotych. Główna wygrana to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od razu, plus pięć tysięcy złotych co miesiąc przez pięć lat. No powiem Wam, że to ja bym chciała, mam nadzieję, że gdzieś tutaj jest to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Już czytamy zasady. Mamy oczywiście wygrywające liczby, Twoje liczby. Jeśli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź dwa razy napis mega pensja na polu Twoje liczby i wygraj główną nagrodę. Mam nadzieję, że dwa razy nam się trafi mega pensja. No i zaczynamy drapać, więc schodzimy w dół. Biorę mój magiczny kamień, jak ostatnio. Może przyniesie tym razem mi szczęście. Wydaliśmy sto osiemdziesiąt złotych, jeszcze raz przypominam, więc Czarek, z racji tego, że pierwszy raz nagrywasz ze mną zdrapki, musisz zapisywać wszystkie wygrane. Nagrywam w ogóle długo, długo później, jak ja już kupiłam te zdrapki. One tak leżą u mnie w szufladzie. Ja nie wiem, czy ja wygrałam ten milion, czy ja go nie wygrałam i ja się tak już denerwuję. Mówię, dobra, Czarek, nagrajmy już to, bo ja już chcę sprawdzić. Zaczynamy, a więc wygrywające liczby to czterdzieści osiem, siedemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa i trzydzieści siedem. No dość wysokie liczby, boję się, że nic nam się nie trafi, ale lecimy. trzydzieści pięć nic, dziewiętnaście nic, czterdzieści osiem. Jest pierwsza dycha! Zwróciła nam się już zdrapka przynajmniej, pierwsza. Wychodzimy na zero, jeszcze musimy odzyskać sto siedemdziesiąt złotych. Lecimy dalej, patrzymy, czy coś jeszcze wygraliśmy. jedenaście, czterdzieści sześć, yy, nie, piętnaście nie, czternaście nie, dwadzieścia dziewięć nie, siedemnaście, Jest kolejna dycha! Jest kolejna dycha! Dobrze, dobrze, jest kolejna dycha. Jest dobrze, jest dwadzieścia, więc może będzie coś jeszcze się trafi. trzydzieści jeden, mamy dziewięć, czterdzieści dziewięć, mamy czterdzieści cztery, czterdzieści osiem. Znowu. I kolejna dycha, jest trzy, trzy dyszki. Byłam tak negatywnie trochę nastawiona do tej mega pensji. Zobaczymy, jak będzie później. Na razie są trzy dyszki, naprawdę nice, nice. Drapiemy dalej. Mamy jeszcze trójeczkę, czterdzieści jeden i ostatnia liczba to mega pensja, znaczy nawet nie liczba, to jest w sumie mega pensja. No niestety nie trafiła nam się druga, ale trzy dyszki, super. Jeszcze sto pięćdziesiąt i odzyskamy. Uff, oby w kolejnej było tyle szczęścia i farta. Mega pensja! Jest mega pensja, mega pensja. Please, musisz być jeszcze jedna. dwadzieścia osiem i ostatnia to czterdzieści sześć. Jak nie ma, no to nie ma. Ja widziałam, że profesjonaliści mają takie specjalne magnesy, magnesy na takich patyczkach, żeby drapać i od razu łapać te opiłki. Gdzie to można kupić? Ja to chcę. Lecimy z kolejną, trójeczkę. jedenaście, dwadzieścia dwa, siedem! Jas! Sprawdzamy. dwadzieścia złotych. Super! Jest! Super, mamy już pięć dyszek. Ale jeszcze to nie koniec zdrapki, może coś jeszcze się trafi. Mamy czwóreczkę, jest siedemnaście, jest dwa, jest czterdzieści dziewięć i ostatnia to dwadzieścia jeden. Super, jeszcze sto dwadzieścia złotych. <laughs> Lecimy z kolejną. To już jest czwórka. Wygrywające liczby to czterdzieści osiem. Coś te czterdziestki ósemki się trzymają nas. osiemnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, osiem. I sprawdzamy. dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem! Jas! Jest czterdzieści osiem. Sprawdzamy. O! Jest dwieście złotych! Jest! Cała nam się zwróciła. Wszystkie zdrapki nam się zwróciły. Wow, nice! dwieście pięćdziesiąt już.
Będą wakacje!
Będą wakacje!
Maldiwy!
Malediwy. Sprawdzamy, czy coś jeszcze nam się trafiło. E, dwadzieścia cztery to nam się nic nie trafia. czternaście nic. pięć nic. trzydzieści osiem nic. dziewięć nic. czterdzieści sześć nic. siedemnaście nic. I uwaga, dwadzieścia dwa nic. Nice! Naprawdę. Może nam się nawet trafi ta mega pensja. Zobaczymy. Lecimy, to już będzie piąteczka.
Mamy ósemkę. Mega pensja. Jest trzydzieści dziewięć, czyli też nic. dwadzieścia dziewięć i czterdzieści pięć. Ja się i tak już cieszę, ja już jestem na plusie. Teraz może być tylko lepiej. <laughs> Szóste czunia. Sprawdzamy wygrywające liczby i jest to czterdzieści jeden, trzy, jeden, trzydzieści trzy i czterdzieści siedem. Mam wrażenie, że cały czas te liczby się powtarzają. czterdzieści pięć nic i ostatnia to dwadzieścia dwa, czyli też nic. No trudno, trudno, trudno. Siódemeczka. trzydzieści dziewięć, jeden, pięć i ostatnia to siedemnaście. Dalej nic. No trudno. Zostały ostatnie dwie. Mnie już ręka zaczęła boleć. Coś tak jakoś dziwnie. O! Sprawdzamy numerki, czy cokolwiek jeszcze uda nam się wygrać. Jest osiem, dwa, trzy, no serio takie małe liczby? trzydzieści dwa i czterdzieści jeden. No zobaczymy. Jest piątka. Będą wszystkie dookoła, zobaczycie. dwadzieścia siedem, dziewięć i ostatnia to jeden. Nic. Ostatnia mega pensja. Ja jeszcze liczę serio, że w tych pełnych portfelach coś się znajdzie. Ostatnio dobrze nam szły, ale sprawdźmy ostatnią. Może, może. szesnaście, czterdzieści pięć, dwanaście, sześć i dwadzieścia jeden. O, zobaczmy. Już jestem mega ciekawa. czterdzieści jeden, osiemnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, jedenaście, pięć i ostatnia czterdzieści cztery. Nie udało się, ale słuchajcie. Trzy były wygrywające. dwieście. Co to było? Ja chyba źle odłożyłam, to nie jest ta zdrapka.
Zgubiłaś!
Zgubiłam!
Zgubiłaś! Albo wcale nie wygrałaś.
dwadzieścia, trzydzieści i dwieście złotych, więc super, jaram się. dwieście pięćdziesiąt, jesteśmy siedemdziesiąt złotych na plus. Czy coś jeszcze nam się uda zyskać? Może, może dobijemy do trzystu na przykład? Zobaczymy. Może więcej? Pierwsza gierka polega na tym, że tak samo jak w poprzednim przypadku zdrapujemy wygrywające liczby i sprawdzamy wygrane. I jeśli znajdziemy koronę, to wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Lecimy. dwadzieścia, dziewięć, dwadzieścia sześć i pięć. To są nasze wygrywające liczby. Sprawdzamy. dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, osiem, dwadzieścia siedem. Wszystkie są dookoła, więc pewnie nic nam się nie trafi. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa i ostatnia to trzynaście. Nic. Trudno. Sprawdzamy sobie kolejną gierkę i musimy mieć dwa takie same symbole pod obydwoma kartami. Mamy monetkę i sztabkę, pierścionek i monetę, koniczynkę i banknoty, koniczynkę i walizkę, moneta, diament, klucz, koniczyna, walizka i moneta i klucz i diament. Niestety nic. I musimy znaleźć teraz trzy takie same kwoty wśród tych wszystkich. To jest ostatnia gierka, więc patrzymy. Mamy, słuchajcie, pięćset tysięcy. Mamy dwieście złotych, sześćdziesiąt złotych, pięć tysięcy złotych, maybe. Dobra, ostatnia szansa. Nic. Nic nam się nie trafiło, niestety. Pierwszy portfel mnie zawiódł, wcale nie jest pełny. Sprawdzamy, czy drugi. O, może ten będzie zwycięski? Sprawdzamy. Wygrywające liczby. czternaście, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści cztery. dwadzieścia siedem, piętnaście, jedenaście i ostatnia to dwadzieścia osiem. Nic. Sprawdzamy teraz tutaj karty. Mamy kluczyk i diament, kluczyk i sztabkę, moneta i pierścionek i ostatnie to jest pierścionek i sztabka i dalej nic nie mamy. Ostatnia gierko, nie zawiedź mnie, please. Znowu pięć tysięcy, stówka, dwieście, sto pięćdziesiąt, mamy drugi i ostatni to dwa miliony, ale niestety mamy tylko dwa te dwa miliony, więc nic nam to nie daje niestety. Ostatnia szansa, please, please. Jeszcze nikt tych dwóch milionów nie wygrał. Może to ta. Sprawdźmy. Nasze liczby to trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, sześć. Sprawdzamy. dziesięć, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dziewięć, osiem, osiemnaście i dziewiętnaście. Nic. Może coś w kartach. Koniczyna i banknoty. Sztabka i koniczyna, moneta i diament, moneta i klucz, diament i klucz, sztabka i banknoty, klucz i walizka i ostatni to pierścień i klucz. No nic, moi drodzy, ostatnia szansa. Sprawdzamy. Mamy dwieście złotych, mamy pięć tysięcy złotych, trzydzieści złotych i stówkę. Nic na razie się nie powtarza. Mamy pięćdziesiąt tysięcy złotych, sześćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy złotych. Może jeszcze jedno się trafi. dwieście, mamy jeszcze jedno. dwa miliony, dwa miliony.
Maybe, maybe, maybe. Zobaczymy. Mamy pięć tysięcy złotych. No i teraz decydujące. <laughs> Sprawdzamy. Albo dwieście, albo pięć tysięcy, albo dwa miliony. sto pięćdziesiąt. Mech! Mech! Serio! Ja w takim stresie tutaj żyję i to zdrapuję. Tym razem wychodzimy na plus, mamy siedem dyszek w portfelu z powrotem. Opłacało się wydać to sto osiemdziesiąt, tak czy inaczej. Szkoda, że w tych portfelach nic nam się nie trafiło, bo naprawdę liczyłam, że hej, może jednak coś, może jednak coś, ale najwidoczniej dzisiaj miałam pecha. Mega pensja dzisiaj wygrywa. Napiszcie w komentarzach, ile obstawiliście, że uda mi się wygrać, czy może stawialiście, że może dzisiaj przegram. E, tak czy inaczej, jeśli lubicie odcinki ze zdrapek, to koniecznie dawajcie kciuki w górę. Subskrybujcie kanał, o ile jesteście tutaj nowi i jeszcze tego nie robicie, więc klikajcie koniecznie czerwony przycisk i ustawicie sobie dzwonek, żeby nie zapomnieć o każdym nowym filmie. Wbijajcie na moje social media, bo jestem bardzo aktywna na Instagramie, więc zapraszam, tak samo na TikToku. Widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia i pa pa!